Partnerem projektu Hi!History jest sklep militaria.pl. Polecam. Joanna Lamparska. Zawsze, kiedy stoję przed pałacem w Goszczu, mam przed oczami dwa obrazy. Pierwszy, rok 1945, do pałacu weszła już Armia Czerwona i żołnierze kazali wszystkim gospodarzom ściągnąć w to jedno miejsce, na ten wielki plac, wszystkie możliwe zwierzęta gospodarskie. I na tym placu, na którym kiedyś odbywały się zabawy, wjeżdżały karety, cisną się setki krów, które się po prostu duszą i w związku z czym słychać taki potworny, głośny dźwięk. Druga scena rozgrywa się w kompletnej ciszy. Rosjanie wywieźli już zwierzęta, a na potężnym placu przed pałacem rośnie stos. Stos książek, dokumentów, obrazów i mebli. Żołnierze wyrzucają je przez okno, wybierają sobie co ciekawsze rzeczy, a potem będą to robili również pierwsi polscy osadnicy. Jeden z panów, z którym rozmawiałam, mówił, że wyciągnął z tego stosu rysik i kawałek zeszytu i potem bardzo żałował. Pałac w Goszczu przez wieki należał do potężnego, bardzo wpływowego rodu Reichenbachów. Reichenbachowie wszystko robili na najwyższym poziomie. Budowali mocne pałace i jeżeli mieli dzieci, to po kilkanaście. Jedna z pań Reichenbach zmarła przy 16. porodzie. W XVIII wieku powstaje ten pałac i bardzo szybko zostaje obudowany tym wszystkim, co potężny ród mieć powinien, czyli jest kościół ewangelicki, jest oranżeria, jest piękny park, jest ujeżdżalnia koni i potężne budynki gospodarcze, a także papiernia. Panie burmistrzu, pan urodził się w Twardogórze i pan zna Goszcz od dzieciństwa. Strzelał pan z procy do okien kiedyś?
Nie strzelałem, mam podchwytliwe pytanie. <laughs> Natomiast pamiętam to miejsce i tak naprawdę bardzo trudne to było doświadczenie, kiedy tutaj się przebywało. Potem przez 25 lat, można powiedzieć, działania samorządu tutaj były dosyć widoczne, ponieważ część budynków została zrewitalizowana. Ale właśnie ten główny gmach, bryła głównego budynku po dawnym pałacu, dzisiejsze ruiny zrewitalizowane, no, ulegały coraz większej degradacji. Natomiast już w tamtym miejscu, te 25 lat temu, to miejsce wyglądało trochę inaczej. Tu mieszkało kilkadziesiąt osób, takich naturalnych gospodarzy tego miejsca. Tu do niedawna jeszcze wisiały takie, czy znajdowały się takie atrybuty właśnie tego codziennego życia, jak chociażby trzepaki na dywan, czy jakieś tam wieszaki na bieliznę.
To tak trochę jak przed wojną.
Cała ta przestrzeń za pałacem była porośnięta drzewami. Tak naprawdę wąska, przedeptana ścieżka, którą można było sobie przejść w kierunku kościoła, a dookoła gąszcz.
Jak to wyglądało, jak pan tutaj wszedł po raz pierwszy już jako osoba, która jest odpowiedzialna za zabezpieczenie tego obiektu?
Na tej przestrzeni, gdzie się tutaj znajdujemy, były dziesiątki, a koniec końców się okazało, że ponad 1500 metrów sześciennych gruzu, który zalegał tutaj na różnych wysokościach, zalegał od momentu pożaru, więc zdążyły na nim porosnąć różne drzewka, samosiejki, klony.
Czy dotąd był ten gruz? Dotąd?
No tak, myślę, że nie, jeżeli chodzi o wzrost, to pomiędzy pani redaktor a mną gdzieś tak w różnych...
Czyli tyle tu było gruzu, tak?
Tak, to wyjechało z tego łącznie 1700 metrów sześciennych gruzu, który musieliśmy pod nadzorem archeologa ręcznie przekopać.
Na murach rosły drzewa w wielkości 1,5-2 metrów. No to się mówi, że tyle samo było w murze tego korzenia. I chociaż tutaj zadbaliśmy o to, żeby oczyścić te mury, no to jednak przyroda robi swoje.
Przystąpiliśmy do zabezpieczania <laughs> i do karczowania, co nie jest typowe na remontach, chociaż my dużo, dużo różnych remontów obiektów zabytkowych wykonujemy, ale karczowanie przez 2 tygodnie wewnątrz obiektu nam się zdarzyło pierwszy raz.
Dla mnie w takich obiektach zawsze bardzo ciekawa jest historia 1945 roku. Do tej pory w pałacu są Reichenbachowie i jest taka legenda, że oni mieli czas, żeby wywieźć wszystkie swoje dobra z Goszcza, ale nie ma w tym prawdy. Dlaczego? Dlatego, że każdy ruch arystokratycznej rodziny zmierzający do tego, żeby się ewakuować w taki oficjalny sposób, Byłby uważany za zdradę Hitlera, w związku z czym Reichenbachowie, opuszczając pałac, po prostu wyjechali z niego z jedną walizką. Kiedy do Goszcza wchodzi Armia Czerwona, wiemy, że w pałacu jest wszystko. Nietknięta, potężna sala lustrzana z wielkimi lustrami, obrazy, meble. Żołnierze wyrzucają to na zewnątrz, a potem dochodzi do wielkiego pożaru.
Pałac został spalony. Co było w środku? W środku było tylko gruzowisko. Nie było nic, wszystko zostało spalone, ponieważ stropy piętrowe to było wszystko drewno i podłogi były prawdopodobnie drewniane, dlatego to wszystko uległo spaleniu i kiedy się weszło do pałacu, to jeszcze w tym latach 55. było czuć taką spaleniznę drewna.
I tutaj opinie są bardzo podzielone. Jedni mówią, że pałac podpalili Rosjanie po to, żeby zatrzeć ślady grabieży, ponieważ oni wywieźli stąd kilkanaście samochodów z meblami, z różnymi dobrami. Potem weszli tutaj szabrownicy.
Z powojennej dokumentacji wynika, że z pałacu do państwowych instytucji zostały wywiezione zabytkowe meble. Lista wyposażenia jest imponująca. To m.in. 27 obrazów olejnych, w tym 19 w rzeźbionych i pozłacanych ramach, barokowe szafy i broń. O jakich państwowych instytucjach może być mowa? W komnatach zerwano również brokatowe obicia ścian i 14 obrazów na płótnie. Z notatki wynika, że tuż przed pożarem pałac i przyległe budynki były wciąż w bardzo dobrym stanie.
Ale jest i inna relacja. Podobno pałac zajął się po prostu od źle używanego kominka. Tak przynajmniej opisali to dziennikarze w ówczesnej prasie. Ale takie historie zawsze bardzo długo muszą czekać na ich rozwiązanie. Jakiś czas temu tu do pałacu w Goszczu przyjechał pewien pan i powiedział, że on wie, nie poda nazwiska, że jego dawny kolega był szabrownikiem. Szabrował w tej okolicy, przyjechał do pałacu, zabrał co jeszcze można było, a potem po prostu zapruszył ogień, żeby zatrzeć po sobie ślad. Jedno jest pewne, pałac płonie i od tamtego czasu zostaje już ruiną. Wyrzucacie ten gruz, wyrzucacie, a tu nagle pod gruzem skrzynia, skarb.
No, pojawił się jakiś duży, duży obiekt metalowy, który później się okazał. Nie wiem, czy założyliśmy, że to skarb, raczej się nie spodziewaliśmy Tutaj jakichś cennych znalezisk, bo ten pałac był i skrzynia była wielka, to prawda, tak?
No i panie Arku, taka skrzynia wielka.
Natomiast te ruiny były przez lata przeszukiwane, plądrowane i tutaj ciekawostką byłoby wielką, gdyby się znalazło coś cennego. Ja na to <laughs> nie liczyłem. Ta skrzynia była lekko uszkodzona, więc przez otwór w niej kierownik robót konserwatorskich tam zaglądał jakąś mikrokamerą i były tam jakieś dokumenty w języku niemieckim, wyglądały na księgi rachunkowe, więc taka po prostu chyba była tajemnica tej skrzyni, że tutaj ostatni prywatni właściciele tego obiektu zostawili całą tutaj historię buchalterii tego majątku i ona dotrwała do naszych czasów.
No właśnie, kto by przypuszczał, że jeszcze po tylu latach, po szabrownikach, zniszczeniach, znajdziemy w gruzach skarb, bo ta skrzynia z XVIII wieku jest takim świadkiem historii tego, co działo się tutaj kiedyś. Ona została częściowo nadpalona, czyli musiała tutaj stać w czasie wielkiego pożaru powojennego. Nic więcej o niej nie wiadomo, ale czymże byłby pałac bez swoich tajemnic? Panie Edwardzie, jak to wszystko wyglądało, kiedy pan tu przyjechał? Bo pan tu przyjechał w 55 roku, tak?
Tak, dokładnie 15 lipca 1955 roku tato mój ściągnął rodzinę z Aleksandrowa Łódzkiego. Pracował w Aleksandrowie Łódzkim w zakładach przemysłu pończoszniczego, no ale jego stan zdrowia na tyle się pogorszył, że dostał decyzję lekarską o zmianie miejsca zamieszkania, ucieczkę właśnie z terenów miejskich do terenów, gdzie mógłby swoje zdrowie podbudować. Chodziło o gruźlicę, a więc chorobę w tym czasie bardzo popularną, na którą też zachorował i zmuszony był wyjechać. Znalazł Goszcz, znalazł miejsce zatrudnienia w tutejszym Państwowym Gospodarstwie Rolnym jako główny księgowy. Zakład szykował mieszkanie na placu pałacowym przez miesiąc czasu i 15 lipca sprowadził nas tutaj, gdzie zamieszkaliśmy razem już w tym mieszkaniu na placu pałacowym.
Ile pan miał lat wtedy?
Miałem 5 lat, ponieważ jestem rocznik 1950, a więc taki mały smyk, ale już tam pamięć z każdym z tego roku i z każdego następnego coś tam utrwalała, prawda?
Przyjechał pan, zobaczył pan ten pałac i pierwsze wrażenie takiego dzieciaka?
Pierwsze wrażenie było takie, że zobaczyłem duży budynek, taki olbrzymi, ale ten budynek jakiś był taki dziwny, bo nie miał drzwi, nie miał okien, no a po wejściu do środka to tam były zgliszcza, ruina, gruz, nic więcej. Kiedy się weszło, To nawet była taka sytuacja, że cegły mogły obrywać się, to było wszystko luźne po pożarze.
Co się stało z tymi wszystkimi rzeczami, które kiedyś były tu w kościele albo w pałacu?
Grobowce. Grobowce były całe, pełne, przykryte, nic nie było, żadnych szczeliny, że tam ktoś się próbował dostać do nich, nic. Dopiero w latach gdzieś 68. do 70., kiedy ja już wyjechałem z Goszcza, wróciłem tu w okolicach lat 1970 i kiedy wszedłem tu do tego kościoła, zobaczyłem, że te grobowce rozbite są, tak jak dzisiaj. Wszystko pozrzucane, powyjmowane, powyciągane, nie ma śladu.
No tutaj dziecko musiało leżeć, prawda?
Tu był, tak, pochówek dziecinny, bo są dwa duże dorosłe, kobieta i mężczyzna, prawda? No, szoku doznałem, kiedy zobaczyłem, że przed tą kryptą leżą dwa zmumifikowane brązowe ciała długości gdzieś no do 1,5 metra. No szoku doznałem. Obok tam dalej na środku stała ta dolna część czarnej trumny. No szok był niesamowity.
Czyli ktoś to po prostu wyciągnął, wyciągnął, ale po co?
Wyciągnął, prawdopodobnie szukano skarbów, złota czy innych wartościowych rzeczy, że nawet rozebrano te osoby z odzieży, prawda, umarłe i tak pozostawiano.
Szukał czegoś? To straszne, to jak na dziecku musiało to zrobić wielkie wrażenie.
No straszna to była historia. Powiadomiłem o tym ojca, który odpowiednie władze i w latach 70. odbył się pochówek tych dwóch osób w mauzoleum, gdzie do dzisiaj te osoby tam właśnie spoczywają.
A co z meblami z pałacu? Czy gdzieś mogą być?
Meble. W tym czasie, kiedy ja byłem, tak jak powiedziałem, jeden gruz, czuć spaleniznę, mebli żadnych nie były. Było kilka drzwi w pałacu, nawet i chyba nie mogę sobie przypomnieć, czy były drzwi wejściowe jeszcze, czy nie, ponieważ myśmy te drzwi wykorzystywali do pewnych celów. Nie powiem jakich, bo się wstydzę dzisiaj tego.
Nie no, to teraz musi pan mi powiedzieć.
Nie mogę powiedzieć.
Pływaliście na nich.
Pani redaktor, tak blisko staw i myśmy te drzwi zdejmowali na staw i żeśmy pływali na tym jak na tratwach.
Pływaliście na nich, tak? Nie chcę pytać, z czego robiliście wiosła, ale okej.
Wstyd dzisiaj przyznać się do tego, że też brałem udział w tym i niszczyłem.
Partnerem projektu Hi!History jest sklep militaria.pl. Polecam. Joanna Lamparska.
Przeglądam stare zdjęcia przedwojenne i widzę nie tylko pałac, nie tylko budynki gospodarcze, ale piękną oranżerię, piękny pawilon modrzewiowy, rzeźby. Czy to tak wyglądało jeszcze, jak pan tu przyjechał?
W latach 50. Zresztą zacznijmy może od tego, że kościół był przynależny do pałacu Reichenbachów. I żeby się dostać na mszę do tego kościoła, to albo latem mogli sobie tu dróżkami wejść, albo zimą mogli przejść sobie tak zwanym łącznikiem. Łącznik prowadził tutaj na zewnątrz. Tym łącznikiem się schodziło, pamiętam, szerokimi granitowymi schodami na dół. Ponieważ ten łącznik był taki piętrowy, prawda, więc trzeba było zejść. I z tych schodów wchodziło się prosto do oranżerii. Oranżeria była tutaj. Jak ona wyglądała? To było długie pomieszczenie jedno. Okna w tej oranżerii były bardzo wysokie. Od wysokości, no załóżmy 30-40 centymetrów od posadzki, gdzieś na wysokość 3 metrów. Duże, ładne okna były. I te okna były tylko po lewej stronie. Natomiast prawa strona była bez okien. Na środku oranżerii, na wprost wejścia tutaj tego z ogródka, stał posąg Herkulesa z maczugą taką. To była fontanna. I on tą maczugą usiłuje zabić węża dużego, a to była fontanna, w związku z tym z paszczy tego węża wytryskiwała woda.
W 2018 roku Paweł Czuliński zostaje burmistrzem i ma spory teren, a oprócz tego ma okropną, zniszczoną ruinę, z którą nikt nie wie, co zrobić.
Ale z ogromnym potencjałem i to nas pobudzało do myślenia na ten temat. I te myśli zaczęliśmy bardzo mocno intensyfikować tak naprawdę na początku tej kadencji, czyli zaraz z początkiem 2019 roku. Wtedy, no, jak można powiedzieć, kwartał nie minął kadencji, a pojawiła się szansa na duże pieniądze, ale bardzo niewielka szansa. Więc no, rodziło to duże ryzyko jednak nieotrzymania grantu z funduszy norweskich tak zwanych, bo to tam właśnie złożyliśmy naszą aplikację i pośród takich sław architektury tej zabytkowej, jak chociażby tutaj posłużę się przykładami z Dolnego Śląska, Twierdza Srebrna Góra, Bolesławiecki Szlak Ceramiki i Pałac w Goszczu. No, wyglądało to na liście grantobiorców bardzo zjawiskowo. Bardzo dużą dumę czułem, kiedy faktycznie wśród kilkuset zgłoszeń raptem 20 mogło pozyskać bardzo duży grant. To było razem ze środkami zabezpieczonymi w naszym budżecie ponad 10 milionów złotych, które właśnie zostały zmaterializowane, które pozwoliły ten obiekt odnowić, przeznaczyć do użytku dla turystów, dla mieszkańców. Bo mocno zastanawialiśmy się też, co tutaj zrobić, ponieważ tu tak naprawdę bardzo mocno ścierały się ze sobą dwa kierunki. Kierunek pod tytułem pełna rewitalizacja i zróbcie ten dach, tak mówiąc kolokwialnie i obrazowo.
Aha, czyli odbudujcie od samego początku, tak?
Odbudujcie od samego początku, pokażcie w pełnej krasie, jak to było, jak to wyglądało, jaki potężny i wielki ten pałac był. To nawet ta ponad 10-milionowa, blisko 10-milionowa dotacja, no to by nie wystarczyła na te marzenia. Poszliśmy w trochę innym kierunku, w kierunku, który dzisiaj możemy zaobserwować. Jest to zwane tak zwana trwała ruina. Oznacza to, że po pierwsze na mapie Dolnego Śląska, ale myślę też i Polski, jesteśmy jedną z nielicznych trwałych ruin. Najbliższa tutaj w okolicy to jest trwała ruina zrealizowana w Żmigrodzie i tutaj mamy także w Goszczu. Ale też skala, przypomnę, że pałac jest po dwóch pożarach, zgliszcza, blisko 3-metrowe warstwy gruzu, to to, z czym się tutaj spotkaliśmy, gdy rozpoczęliśmy te prace rewitalizacyjne. Niemniej jednak chcieliśmy pokazać poprzez tą trwałą ruinę nie tylko trudną historię tego miejsca, która doprowadziła do tego stanu, ale też pokazać resztki tego oryginału, czyli to, co się zachowało. I to dzisiaj tak naprawdę, jak się wejdzie do tego pałacu, kiedy się zobaczy resztki zdobień na ścianach, kiedy to się porówna ze zdjęciami, kiedy spojrzy się na kamienny i oryginalny kominek z resztkami kafli dookoła, kiedy dostrzeże się kilka różnych drobiazgów, kiedy zobaczy się dwie ostatnie drewniane ramy przypalone, upalone właśnie przez pożary, to wtedy wyobraźnia, tak mi się wydaje, działa najbardziej. To wtedy można sobie, patrząc na to, co tu było, co zostało, dopowiedzieć sobie oczyma wyobraźni całą resztę.
Wyobraźmy sobie, że jesteśmy tu za 10 lat. Wchodzimy tu, co pan widzi?
Widzimy oryginalne kamienne z kamieni polnych, wykonane tutaj dojścia po bokach. Widzimy dzisiaj, rozglądam się, no już pozostałe drzewa, ale dosadzone dwa szpalery drzew, które stworzą takie aleje już nie tylko tutaj dojazdowe, ale i bliżej tutaj środka dziedzińcu, także dwie aleje spacerowe. Widzę tutaj ławki za naszymi plecami.
Ile kosztuje utrzymanie tego miejsca?
Dzisiaj jest tutaj wiele nie do policzenia rzeczy, ale powiem Państwu, że tu, żeby skosić trawę tak naprawdę, to jest to praca dla dwóch, trzech osób na 2-3 dni. Ruina. Na pozór mury, które po prostu stoją, więc wydaje się, że nie są zbyt wymagające. Trzeba za każdym razem też, szczególnie po weekendach, szczególnie po takich dniach wolnych, przejrzeć to miejsce, posprzątać.
Bo to jest otwarte miejsce, prawda? Każdy może przyjść, zwiedzić, tak.
Tak, każdy może o dowolnej porze skorzystać z tego miejsca, odwiedzić je.
Pomysł był taki, żeby to zachować jako trwałą ruinę, no ale trzeba jakieś schody dodać, prawda? Turyści muszą się bezpiecznie poruszać. Jak tą sprawę rozwiązaliście tutaj?
No, przede wszystkim takimi elementami użytkowymi, funkcjonalnymi, które umożliwiają zwiedzanie tego obiektu. To, co widzimy tutaj, to jest poziom nie oryginalnej posadzki, która kiedyś, czy podłóg drewnianych, które kiedyś w tym budynku występowały, bo one się spaliły.
Czyli posadzka była ile? Metr wyżej? Pół metra?
Nie, powiedzmy, że 20 cm wyżej, tak?
Mhm.
Natomiast te cegły ułożone na płasko, te duże, oryginalne, stanowiły, tutaj to akurat jest zarys jakoś muru. Tutaj ta polepa to były ułożone na płasko cegły i myśmy do tego poziomu się nawiązali. Mamy tutaj bruk klinkierowy, to są takie małe, małe cegiełki o bardzo niskiej nasiąkliwości, więc one tutaj przetrwają długo. No i ich tutaj wbudowaliśmy, ręcznie ułożyliśmy 12 tysięcy sztuk.
Panie burmistrzu, ile to kosztuje? Bo pan mówi o 10 milionach. 10 milionów to sobie stawiamy za to 10 skromnych domków jednorodzinnych.
Ten teren to jest ponad 30 hektarów, staw na środku wyspa, zieleń dookoła, kościół, który jest tuż obok, także z okolicznymi, no niegdyś ogrodami, dzisiaj trochę zrewitalizowanym terenem. Szacujemy, że całość mogłaby tutaj kosztować powyżej 50-60 milionów złotych, żeby już w pełni być dumnym z tego miejsca.
No, złotych, to nie dolary. Odwiedziłam dzisiaj dla Was Pałac w Goszczu na Dolnym Śląsku. Koniecznie tutaj przyjedźcie, żeby zobaczyć, jak można z czegoś, co już całkowicie upadło, po raz kolejny zrobić perłę. Koło pałacu stoi jeszcze piękny kościół ewangelicki, ale chwileczkę jeszcze będziemy musieli poczekać, żeby do niego wejść oficjalnie, ale w dzisiejszym programie razem z jednym z naszych rozmówców byłam we wnętrzu, więc macie taką malutką namiastkę jego piękna. Goszcz, Dolny Śląsk, Joanna Lamparska. Zapraszam na nasze kolejne odcinki.